Dzień Kota przypada na siedemnastego lutego i to właśnie Włosi są jego pierwotnymi inicjatorami. W Polsce Dzień Kota obchodzimy od dwa tysiące szóstego roku. Dzień Kota został wybrany przez włoskich kociarzy z pomocą dziennikarki magazynu Tutto Gatto Claudii Angioletti, która poprosiła ich o wskazanie najlepszego dnia na święto kota. Wybór lutego nie był przypadkiem. To miesiąc zodiakalnego wodnika, który podobnie jak koty jest symbolem niezależności i wolności. Dzień Kota w Polsce obchodzony był pierwszy raz dziewiętnastego lutego dwa tysiące szóstego roku. Następnie datę przeniesiono na siedemnastego lutego. Głównymi celami tego święta jest przede wszystkim uwrażliwianie społeczeństwa na los bezdomnych zwierząt, propagowanie i inicjowanie działań pomocowych na ich rzecz oraz podkreślenie znaczenia bytności kotów w życiu człowieka. Obchody Dnia Kota szczególnie akcentowane są poprzez schroniska oraz organizacje prozwierzęce, między innymi Fundację Viva. Podczas celebracji tego święta wybierany jest między innymi zaszczytny tytuł Kociarza Roku w kilku kategoriach. Laureatem w roku dwa tysiące ósmym był prezydent Polski Lech Kaczyński. Dzień Kota. Jak go uczcić? Jeśli jesteś kociarzem, to Dzień Kota masz codziennie. A jeśli nie jesteś, a chcesz zrobić coś dobrego dla kotów w ten dzień, to mam dla ciebie takie propozycje. W pobliskim schronisku zapytaj, jakich produktów potrzebują dla swoich podopiecznych. Wspomóż kociaki raz, drugi, nie tylko od święta. Być może w przyszłości jakiś kot się tobie odwdzięczy. Luty to czas, kiedy w Polsce temperatury nie rozpieszczają dziko żyjących kotów. Pamiętaj o tym i pomóż kotom przetrwać zimę. Jak to możesz zrobić? Zrób domek dla bezdomnego kota.
Zimą mięso na dworze szybko zamarza i koty nie są w stanie go zjeść, więc lepsza będzie sucha karma zamiast mokrej. Dokarmiaj chociaż raz dziennie, zostawiając jedzenie w jednym i tym samym miejscu i o stałych porach. Miejsce to powinno być w miarę możliwości osłonięte od padającego śniegu, deszczu i wiejącego wiatru. Na mrozie ciepła woda zamarza szybciej niż woda o temperaturze pokojowej. Pamiętaj o tym. Jeżeli jest taka możliwość, to uchyl okienko w piwnicy, by kot mógł się schronić. Jeżeli macie możliwość dokarmiania kotów wewnątrz budynku, to powinno być to miejsce bezpieczne, czyli wszyscy lokatorzy powinni o tym wiedzieć i wyrazić zgodę. Kilka faktów o tych pięknych stworzeniach. Koty nie mają obojczyka. Ten brak sprawia, że mogą wciskać się we wszystkie szczeliny, przez które może przejść ich głowa. Koty potrafią wydawać z siebie około stu różnych dźwięków. Obecnie na świecie zarejestrowane są czterdzieści cztery rasy kocie, między innymi koty perskie, Maine Coony, koty syjamskie, koty sawana, kot brytyjski, kot domowy rasy mieszanej, zwany na przykład dachowcem, ragdoll, kot rosyjski niebieskooki, kot bengalski, kot syjamski, syberyjski, kot norweski leśny. Mruczenie jest jedną z podstawowych czynności kota. Posłuchajcie.
Największym dzikim kotem jest tygrys syberyjski. Jeśli chodzi o koty rasowe, największy jest Maine Coon. Najmniejszym kotem domowym jest kot singapurski. Koty nie znoszą wody. Kotów nie powinno się karmić mlekiem, ponieważ mają nietolerancję laktozy. A na koniec bajkowe koty. Tom, Bonifacy i Filemon. Kot w butach ze Shreka, Klakier, Garfield i Hello Kitty. Dziękuję za uwagę. To pa!